Cześć wszystkim. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o nawożeniu C O dwa mojego akwarium, które odbywa się z dwóch bimbrowni. Jedna to jest pięć litrów, druga półtora litra. Wydaje mi się, że to jest wystarczalne. A może z tego względu, że rozpuszczam w reaktorze narurowym własnej konstrukcji. Wcześniej korzystałem z kostki lipowej, która niestety pozostawiała tyle bąbelków w baniaku, że no nie dało się na niego patrzeć. Strasznie mi to przeszkadzało i mnie to irytowało, więc stwierdziłem, że zakupię zwykły filtr narurowy. Po prostu go troszeczkę przerobię i zamontuję. Zaraz go pokażę. Filtr znajduje się z tyłu. Wystarczalność C O dwa, które jest rozpuszczane, wydaje mi się być odpowiednia, chociaż nie mam stałego testu. Jedyne co to robiłem pomiary P H i K H. No i stężenie wynosiło około trzydziestu, więc jeżeli to jest prawda, no to ok. No hemiantus rośnie przy dość słabym oświetleniu, więc wydaje mi się, że C O dwa jest wystarczająco w baniaku. Już pokażę, jak wygląda mój filtr narurowy. O, tutaj to są dwie bimbrownie oczywiście, o których mówiłem wcześniej. To jest doprowadzone do mojego filtra, który znajduje się tutaj. Filterek zakupiony bodajże za trzydzieści chyba cztery albo siedem złotych. Nie mam pojęcia, już nie pamiętam. Tu jest wężyk doprowadzający gaz do filtra z zaworkiem zwrotnym. Tutaj jest mojej własnej roboty odpowietrznik, również z założonym zaworkiem zwrotnym, ponieważ czasem jak zak-, jak, jak nabijam nową butlę, nabijam, zalewam nową butlę, to niestety tego gazu się bardzo dużo wytwarza w początkowej fazie. No i filterek chlupta, no jest to słyszalne, irytujące i gazu jest przeważnie do połowy filtra. Naprawdę ciężko to ja jednocześnie rozpuścić w szybkim czasie, więc upuszczam tego gazu dwa lub trzy razy w ciągu dwóch, trzech godzin. Jest to wystarczające. Później bimbrownia się normuje. Jest ok. Tak jak już mówiłem, to jest mój filterek. To są moje dwa filterki zewnętrzne J B L-ek, o którym mówiłem w pierwszym filmiku E dziewięćset, z którym myślę, że sobie poradziłem. Zobaczymy, jak dojrzeje w pełni. A to jest mój Tetra X sześćset.
No to tyle chyba chciałbym powiedzieć na ten temat. Akwarium moim zdaniem ładnie zarasta. Jestem zadowolony. Oby tak dalej. Mam nadzieję tylko, że zniknie w pełni i niedługo ten zakwit moich pierwotniaków. Dzięki bardzo, jeżeli ktoś to będzie oglądał. I do następnego nagrania. Cześć.